Czekaj!
No, wielki klub.
Mam nadzieję, że nie będzie takiej kompromitacji jak z Stalową Wolą.
W pewnym śląskim mieście, przy ulicy Cichej 6, jest taka drużyna, Ruchem Chorzów się zwie.
W piątek 4 października po 34 dniach przerwy drużyna Ruchu Chorzów wróciła na Stadion Śląski i zmierzyła się z Kotwicą Kołobrzeg. Spotkaniu przyglądał się sektor rodzinny, jak zawsze dopingując niebieskich.
Dominik, powiedz mi, jaki wynik dzisiaj typujesz standardowo?
Kurde, no 2 do nas albo 2-1. 2-1 albo 2-0 ja. Tylko jakoś.
Dzisiaj też zbieramy na schronisko. Masz psa w domu albo jakieś zwierzę?
No mam psa.
Powiedz mi, ze schroniska czy kupiony?
Nie, po prostu taki ten kolega mojej mamy dał nam psa, bo musiał się wyprowadzić, taki ten. W ogóle wracając do tematu z piłką nożną, no to mam nadzieję, że nie będzie takiej kompromitacji jak z Stalową Wolą, bo masakra. Nie?
Dla ciebie to jest kompromitacja?
No i to wielka dosyć, no. Z ostatnią drużyną w tabeli przegrać Beniaminkiem, no to troszkę słabo, ale mam nadzieję, że teraz się poprawimy, ja.
Z drużyną, która wcześniej w ogóle nie wygrała, nie?
No, <laughs> no właśnie.
Ale miejmy nadzieję, że to było tymczasowe potknięcie, żeby się nie skończyło tak jak w Ekstraklasie.
Dokładnie.
Początkowo przyśpiewki płynące ze sektora nie należały do najgłośniejszych, lecz gdy na początku drugiej połowy dowództwo nad bębnem objął prezydent Szymon Michałek, atmosfera stała się niesamowita, podobna do tej panującej niegdyś na Cichej 6.
Wszyscy wstajemy! Słuchajcie, wszyscy wstajemy! Szaliki i jedziemy! Lalo!
Czekaj!
Mamy!
Wpadnie coś jeszcze, myślisz?
Nie wiem, może wpadnie.
A ty, Dominik?
Co?
Czy coś jeszcze wpadnie?
Mam taką nadzieję, albo chociaż utrzymać to do końca, to jest nieważne, byle 3 punkty!
Ty?
No, może coś jeszcze wpadnie.
Powiedzcie mi, co tu się stało?
Trudno, wygraliśmy 1 na 1, no. Długa podróż.
Jak wygraliście te piłki, o!
Graliśmy w turnieju 1 na 1, no i przeszliśmy wszystkie te, no i tak wygraliśmy piłkę.
No to gratulacje!
Podczas meczu po raz 14 pod hasłem „Nie kupuj, adoptuj” twarze ruchu promowały akcję Chorzowskie Psy, mającej na celu przekonanie ludzi do adopcji zwierząt ze schroniska. Akcji towarzyszyła zbiórka.
No ja nie ukrywam, że jako speaker ruchu wieloletni, a jeszcze dłużej wielki psiarz i miłośnik zwierzaków, bardzo cieszę się, że akurat ten Światowy Dzień Zwierząt przypada na mecz z Kotwicą, bo złapiemy za mikrofon, a przy okazji liczę na to, że trochę złapiemy za serca też naszych kibiców, bo po raz kolejny pojawią się wolontariusze, którzy będą zbierać pieniądze. Zbieramy też pieniądze oczywiście w internecie, przede wszystkim na karmę, na środki czystości, na koce, na cały asortyment, który jest niezbędny do funkcjonowania schroniska.
Na Stadionie Śląskim pojawiła się również ekipa TVP Sport, która tworzyła program plenerowy. Dzięki uprzejmości dziennikarzy prezentuję Państwu rozmowę z redaktorem Kacprem Tomczykiem.
Proszę pana, pan pracuje w TVP Sport. Czy musi się pan na każdej dyscyplinie sportu znać?
Nie, to by było niemożliwe, absolutnie nie. No mamy kilka tych dyscyplin, dwie, trzy wybrane. Nie znam chyba nikogo u nas, kto znałby się tak dobrze na wszystkich dyscyplinach.
A jak to wygląda? Jest pan wysyłany jakby tutaj do Chorzowa z Warszawy, czy jest to współpraca z ośrodkami regionalnymi?
Jesteśmy z Warszawy, tak. Pierwszą ligę obsługuje ekipa z Warszawy, ale rzeczywiście są takie przypadki, że reporter jest z ośrodka właśnie, w którym jest mecz, czy na przykład Kraków, jak Ania Kozińska, która obsługuje mecze w Krakowie. No jeszcze kilka takich innych przypadków. Olga Rybicka to jest Katowic, ale przeważnie to jest ekipa warszawska.
A w jakich dziedzinach właśnie sportu pan się specjalizuje?
Piłka nożna, piłka nożna. Oczywiście pracowałem przy lekkiej atletyce jakiś czas temu, ale w serduchu jest futbol, no i teraz już jestem wierny piłce.
Proszę pana, ile pan pracuje w telewizji polskiej?
Wiesz co? Już, żebym nie skłamał, 7 lat ponad, odkąd jestem w tej redakcji. No już kupę, kupę czasu.
Czy przez te 7 lat zdarzyła się panu jakaś większa wpadka na antenie?
Próbuję sobie przypomnieć, bo tak w pierwszej chwili nie przypominam sobie, chociaż jakieś tam małe wpadki na pewno były. Kurczę, ale teraz nie powiem ci jakiejś takiej jednej spektakularnej, bo po prostu nie pamiętam.
Czy Ruch Chorzów tutaj właśnie dla pana coś znaczy? Czy ma pan jakieś skojarzenia?
No, wielki klub. To jest klub, który znaczy dużo dla każdego kibica polskiej piłki, no bo to jest wielokrotny mistrz Polski, na pewno jego miejsce jest w Ekstraklasie. Więc ja generalnie jestem z Częstochowy, więc te sympatie są ulokowane trochę gdzie indziej, ale Ruch to jest klub szczególny. No, dla każdego kibica piłki nożnej w Polsce.
Mecz zakończył się wygraną Ruchu 1-0 po golu samobójczym. Następny mecz niebiescy rozegrają w poniedziałek 21 października na wyjeździe ze Stalą Rzeszów. Jakub Kirszt, KTVRR.